Kamery samochodowe są z nami od dłuższego czasu, stały się tak popularne, że mało kto wyobraża sobie jazdę bez jakiejkolwiek kamery, ale co gdybym Wam powiedział, że dzisiejsze urządzenie, dzisiejsza kamera całkowicie wywraca świat takich tradycyjnych, normalnych kamer do góry nogami, ze względu na to, że chodzi o propozycję od firmy 70mai, a mianowicie 4K Omni. Jest to ich najnowszy produkt, najnowsza kamera, która potrafi obracać się 360 stopni, niemalże 340, ale uwzględniając szeroki kąt samej kamery mamy tak naprawdę całościowe pokrycie, a przy tym sama jakość nagrań jest w 4K w 60 klatkach, dzięki czemu nie tylko możecie uzyskać bardzo dobre jakościowo nagrania z przedniej, jak i z drugiej kamery dołączonej do zestawu, jeśli tylko ją sobie zainstalujecie, to z drugiej strony możecie również vlogować. W momencie, w którym jak jedziecie na przykład z rodziną podczas jakichś wakacji, to możecie nagrywać pamiątkowe chwile bezpośrednio właśnie z tej kamery, co jest naprawdę kapitalną sprawą, ale tych funkcji czy technologii, które oferuje właśnie ten najnowszy model od firmy 70mai jest znacznie więcej, także jeśli szukacie lepszej, ciekawszej, bardziej rozbudowanej kamery samochodowej, która faktycznie zabiera trochę więcej miejsca na szybie, ale też zdecydowanie więcej oferuje aniżeli takie tradycyjne modele, to myślę, że ta propozycja może Wam się spodobać. Oglądajcie do końca, a jeśli będziecie zainteresowani jej zakupem, to linka macie oczywiście na dole. Przede wszystkim jeśli chodzi o samą konstrukcję, tak jak wspomniałem, kąt obrotu wynosi 340 stopni, ale uwzględniając ten obiektyw ultraszerokokątny, daje nam to pokrycie 360 stopni. W momencie, w którym instalujecie to na centralnej części waszej głównej szyby, ona faktycznie zabiera trochę miejsca, ale to jest w zasadzie poniekąd kluczowe, aby uzyskać później dobrą jakość nagrań, zarówno tych głównych, czyli rejestrujących ewentualnie jakieś potencjalne stłuczki, jakieś kolizje, czy też po prostu nietypowe sytuacje na drodze, którą Was otaczają, ale z drugiej strony, żebyście mogli w fajny, komfortowy sposób, w dobrej jakości vlogować również w aucie, bo do tego również ta kamera jak najbardziej służy. Jeśli będziecie widzieć te nagrania, moim zdaniem one są całkiem fajne, aby mieć właśnie uchwycone pamiątkowe chwile w momencie, w którym jedziecie z rodziną, chcecie coś poopowiadać, bo oczywiście też istnieje tutaj funkcja nagrywania dźwięku. Dodatkowo warto zaznaczyć, że tak jak ja, wy również możecie sobie tutaj zamontować taki filtr CPL poprawiający kontrast i niwelujący odblaski. To może być szczególnie przydatne w tych cięższych warunkach oświetleniowych. Oczywiście jest tutaj zaimplementowany również wyświetlacz z podstawową funkcjonalnością, jeśli chodzi o sterowanie. Mamy dwa przyciski boczne, po drugiej stronie wkładacie kartę pamięci, która również w tym większym zestawie jest właśnie dołączona do zestawu. Natomiast z tego prostego menu możecie sobie na przykład włączyć w ogóle rejestrowanie, ewentualnie rejestrowanie obrazu z samym dźwiękiem, czy też wyłączyć kilka dodatkowych funkcji lub całkowicie wygasić wyświetlacz, aby podczas nocnej jazdy Was po prostu nie rozpraszał. No i tak wygląda w zasadzie konstrukcja tej kamery. To, co jest jeszcze fajne i przede wszystkim przemyślane, to to, Że możecie ją dobrze dopasować do różnych samochodów, do różnych typów aut. Jak widzicie tutaj, w zależności od tego, jak ta szyba będzie wyglądać, możecie lekko ją odchylić od tej szyby, bądź właśnie przybliżyć, dzięki czemu będziecie mogli idealnie dostroić tak naprawdę ten nagrywany obraz. Możecie sobie ułatwić całą konfigurację poprzez to, że wyświetlacz cały czas będzie dawał Wam podgląd na tą kamerę, dzięki czemu możecie to ustawić w idealnym kącie. Do tego oczywiście dochodzi ta tylnia kamera, ona ma już rozdzielczość Full HD, można powiedzieć, że jest taka klasyczna. No i w momencie, w którym zepniecie, podłączycie tylnią kamerę do tej przedniej, robicie to za pomocą przewodu również dołączonego do zestawu, możecie to ładnie, tak jak ja tutaj nie chwaląc się, spróbować po dłuższej pracy zakamuflować w odmętach plastików czy różnych pobocznych elementów auta, aby te kable zostały schowane, no ładnie sobie ją po prostu przyczepić. Ważniejsze, również w tym rozbudowanym zestawie możecie otrzymać po pierwsze zestaw pozwalający na podłączenie tej kamery do waszego układu zasilania w samym samochodzie, tak aby tak naprawdę ten prąd nie szedł z gniazda USB, do którego ja akurat wpiąłem tą kamerę, tylko od razu był podłączony do samego układu elektrycznego w waszym samochodzie, co będzie skutkować tym, że kamera cały czas tak naprawdę będzie działać i to jest o tyle świetna sprawa, że jak sobie to tak zainstalujecie, ja niestety nie miałem takiej możliwości, to będzie ona mogła również nagrywać w trybie parkingowym, a dodatkowo są tu różnego rodzaju technologie pozwalające na po pierwsze wykrywanie wypadków, a raczej czujniki pozwalające na określenie, że był jakiś kontakt, że ktoś ruszył wasz samochód, bo na przykład doszło do kolizji, kiedy wy jesteście w sklepie i zacznie rejestrować to nagranie, ale co ciekawe z buforem do 30 sekund do tyłu, więc będziecie mieć cały czas nagrany ten dowód, nie tylko w momencie faktycznego uderzenia, jak już się to wydarzyło, tylko jeszcze chwilę wcześniej. Tutaj zresztą fajnie na karcie pamięci są zapisywane wszystkie nagrania osobno, bo nagrania z vlogów będą osobno, z przedniej kamery osobno, z tylnej, no i również właśnie z takich newralgicznych momentów, czy też sytuacji na drodze, które wy określicie jako awaryjne i włączycie właśnie te nagrywanie. Do tego można również podpiąć sobie moduł 4G, który będzie określał nie tylko położenie waszego auta, ale również cały czas będziecie mieć podgląd ewentualnie z kamery, co się dzieje właśnie w waszym samochodzie, jak was nie ma, ale tutaj to wiąże się z większą instalacją i też większą ingerencją w sam samochód, na co ja niestety nie mogłem sobie pozwolić. To co równie ważne, to to, że sama kamera jest również wyposażona w technologię AI 2.0, która jest w stanie monitorować podejrzaną aktywność. Dajmy na to w momencie, w którym podepniecie sobie tą kamerę do stałego źródła zasilania w waszym samochodzie i odejdziecie z niego, to raz, że będziecie dzięki też modułowi 4G mogli na żywo monitorować, co się dzieje wokół samego samochodu, ale jeśli nawet nie będziecie sami prowadzić takiego monitoringu, to właśnie ten system AI 2.0 będzie na bieżąco analizował, czy na przykład ktoś na parkingu, na którym zostawiliście auto, nie kręci się koło waszego auta, mówiąc kolokwialnie, nie chce się na przykład do niego włamać i wtedy zacznie rejestrować takie 30-sekundowe nagrania. W kontekście chociażby jakiegoś materiału dowodowego to może być bardzo ważna kwestia. Natomiast idąc dalej, jeśli chodzi o samą aplikację, ona jest ok. Powiedziałbym, że mogłaby być trochę bardziej dopracowana, chociaż da się z niej sporo rzeczy ustawić. Macie też fajny podgląd na Przednią i tylną kamerę. Możecie w prosty też sposób zgrywać nawet większe nagrania, bo tutaj mamy standard Wi-Fi 6, dzięki czemu nawet zgranie kilkunastu czy kilkudziesięciu sekund takiego nagrania trwa dosłownie chwilę. Możecie też pokusić się o zgranie od razu kilku plików. Wcześniej możecie sobie wybrać, czy ma się nagrywać to w sekwencjach 1, 2 czy 3 minutowych. Ja wybrałem te najmniejsze. No i do tego dochodzi sporo innych opcji, które jesteście sobie w stanie zaznaczyć w samej aplikacji. Możecie ewentualnie też zmieniać obrót samej kamery, jeśli tak jak ja zainstalowaliście jakby tak naprawdę do góry nogami tą tylną, bo tak musiałem ze względu na swoją szybę z tyłu. Także sama aplikacja daje duże możliwości, ale moim zdaniem mogła być po prostu bardziej dopracowana. Natomiast myślę, że akurat te aplikacje samochodowe taką mają tendencję, więc nie chcę się do tego też przyczepiać. Jeśli chodzi o samą jakość nagrań, to tak jak wam wspomniałem, firma 70mai pokusiła się o zaimplementowanie naprawdę bardzo dobrej matrycy. Jest ona od Sony i potrafi rejestrować ten główny obraz w 4K w 60 klatkach. No nie powiem, że to jest obraz jak żyleta i taki sam jak z telefonu czy z jakiejś kamery, ale naprawdę jak na kamerę samochodową daje bardzo dobre rezultaty i to nie tylko w słoneczne dni, ale również w nocy. Mamy tutaj zaimplementowane specjalne technologie od firmy 70mai. Z jednej strony jest to My Color Vivid Plus Solution i Night Owl Vision. Tutaj jeśli chodzi zwłaszcza o tą drugą, ona ma się przekładać na to, że w warunkach gorszego oświetlenia, albo mówiąc wprost w nocy, te nagrania stoją na tyle wysokim poziomie, że jesteśmy w stanie odczytać na przykład tablice rejestracyjne przejeżdżających samochodów. Jest to o tyle ciężka sytuacja, że wtedy jest dużo świateł na ulicy, które mogą powodować jakieś odblaski, czy ewentualnie jakieś latarnie miejskie. Natomiast jak widzicie tutaj na tych nagraniach, przebitkach, wygląda to całkiem nieźle. Ja nie powiem, że ten obraz jest świetny. Czasami są jakieś szumy, to trzeba powiedzieć wprost, ale to, co jest najważniejsze, to to, że nie ma problemu zarówno przy tych samochodach, które jadą przed nami, jak i z drugiej strony, aby zarejestrować same tablice rejestracyjne. Nie mówiąc oczywiście o samej kwestii nagrania jakiejś krytycznej sytuacji, kolizji wypadkowej i tak dalej. Oczywiście jeśli chodzi o poziom nagrań rejestrowanych za dnia, on jest znacznie wyższy. Jesteście w stanie dostrzec nawet poszczególne osoby, ewentualnie ich twarze, co też może ułatwić sytuację w krytycznych sytuacjach. W momencie, w którym chcecie wykorzystywać te kamery do vlogowania, tak jak Wam mówię, do takich amatorskich, spontanicznych nagrań, na przykład podczas podróży rodzinnej w samochodzie, jak najbardziej się to nada. Natomiast jeśli chcecie regularnie vlogować na YouTube i chcielibyście wykorzystać akurat tą kamerę, no to myślę, że tutaj ta jakość może akurat w takiej sytuacji pozostawiać trochę do życzenia. Chodzi o samą jakość tego obrazu, tu jest o tyle jeszcze ważny aspekt przy nagrywaniu w 60 klatkach, że ten obraz, zwłaszcza przy szybko poruszających się samochodach, zwłaszcza jadących naprzeciwko, a nie na jednym pasie, jesteśmy w stanie uświadczyć wyższą jakość tych nagrań. Możemy po prostu w łatwy sposób właśnie też spisać same tablice rejestracyjne. Naciskam na to, no bo to w wielu sytuacjach jest po prostu najważniejszy element, jeśli chodzi o takie nagranie, którego dokonamy za pomocą kamery. No i finalnie warto powiedzieć o tym, że zaimplementowana została tutaj technologia sterowania głosem, dzięki czemu możecie Powiedzieć coś do tej kamery i zostanie wykonana jakaś konkretna czynność. To co ważne, od razu macie też podgląd na wyświetlaczu wykonanej czynności, więc macie od razu też pewność, że dane zdjęcie na przykład zostało wykonane, albo na przykład, że rozpoczęło się awaryjne nagrywanie.
Record video. Take photo. Enable hotspot. Disable hotspot.
Także reasumując, jeśli szukacie naprawdę zaawansowanej kamery, która nie tylko potrafi w dobrej jakości nagrywać obraz, czy to z przodu, czy też z tyłu, ale również potrafi zaoferować dodatkową funkcjonalność, jak chociażby ten prawie pełny obrót, ale generalnie z możliwością nagrywania 360, dzięki czemu w fajny sposób uwiecznicie na przykład wspólne chwile rodzinne w podróży. Z drugiej strony macie dostęp do komend głosowych, które mogą nie tylko uatrakcyjnić korzystanie, po prostu je ułatwić. W czasie podróży nic nie musicie klikać, zawracać sobie głowy, tylko po prostu mówicie i to naprawdę dobrze działa. To nade wszystko sama ta kamera nie jest bardzo droga. Ten zestaw zaczyna się w zasadzie od 1500 zł z kartą 128 GB. Do wyboru mamy w zasadzie dwa kolory, taki biało-czerwony oraz ten czarny, który mi przyszło testować. Natomiast możecie oczywiście sobie sam ten zestaw rozszerzyć o tą drugą dodatkową kamerę tylnią i ewentualnie ten zestaw do podpięcia czy to modułu 4G, czy do wepnięcia się do elektryki samochodu. Także myślę, że dla tych bardziej wymagających osób, osób, które chcą coś więcej od takiego sprzętu, aniżeli tylko takiego zwykłego nagrywania jeszcze Full HD, no bo tutaj macie 4K w 60 klatkach, myślę, że Wam się może spodobać, także jeśli będziecie nią zainteresowani, to linka do niej macie na dole, a ode mnie to już by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!